Przemysł 4.0 jest utożsamiany z czwartą rewolucją przemysłową, która była przedmiotem dyskusji ekspertów już w 2016 roku w Davos podczas corocznego Światowego Forum Ekonomicznego. Debata na temat cyfrowej transformacji jest kontynuowana, a jej znaczenie okazało się być tym większe, im bardziej świat doświadczał pandemii COVID-19 i indukowanej przez tę pandemię konieczności przeniesienia aktywności gospodarczej w wirtualną przestrzeń. Nowa normalność, o której dziś tak często się mówi, to rzeczywistość, w której firmy stają przed dylematem, czy być liderem, czy raczej paradoksalnie lepiej naśladowcą w obszarze technologii i rozwiązań przemysłu 4.0. Czy lepszy jest status pierwszego wchodzącego, czy raczej spóźnialskiego? Powiew cyfrowej transformacji nie omija Polski, a tym bardziej polskich przedsiębiorstw. Polska, mająca za sobą 30 lat przemian społeczno-gospodarczych, zaliczana obecnie przez Bank Światowy i OECD do grupy gospodarek rozwiniętych, wciąż ma dużo do zrobienia, jeśli chodzi o jej krajową zdolność innowacyjną. Według European Innovation Scoreboard Polska zajmuje pozycję wschodzącego innowatora. Podobnie Indeks Gospodarki Cyfrowej i Społeczeństwa Cyfrowego Digital Economy and Society Index, który monitoruje ogólne wyniki Europy w dziedzinie cyfryzacji i śledzi postępy państw Unii Europejskiej w zakresie ich konkurencyjności cyfrowej, ujawnia, że Polska jest jednym z najsłabszych krajów pod tym względem w Unii Europejskiej. W 2022 roku Polska znajdowała się na pozycji 24 na 27 możliwych według tego indeksu. Warto dodać, że według danych w raporcie Międzynarodowej Federacji Robotyki o stanie robotyzacji dla 2020 roku gęstość robotyzacji w przemyśle w Polsce charakteryzuje stały wzrost, ale jednocześnie wciąż niski poziom. 52 roboty w Polsce przypadają na 10 tysięcy pracowników, podczas gdy wskaźnik ten dla Słowacji wynosi 175, dla Czech 162, dla Węgier 120, dla Rumunii 28. Liczne raporty i literatura przedmiotu skłaniają do sformułowania tezy, że gotowość przedsiębiorstw do współpracy międzynarodowej w warunkach czwartej rewolucji przemysłowej jest uwarunkowana ich dojrzałością cyfrową. Badania przeprowadzone w prezentowanym projekcie są przyczynkiem do diagnozy dojrzałości cyfrowej polskich przedsiębiorstw przemysłu przetwórczego, które to firmy były włączone w globalne łańcuchy wartości, praktycznie na moment przed wybuchem pandemii COVID-19.
Wywiady z 400 podmiotami zrealizowano w okresie od listopada 2019 roku do stycznia 2020 roku. Spośród 11 technologii przemysłu 4.0, takich jak Big Data Analytics, autonomiczne roboty, symulacja, czyli bliźniak cyfrowy, integracja systemu poziomego i pionowego, przemysłowy internet rzeczy, bezpieczeństwo cybernetyczne, przetwarzanie chmurowe, produkcja 3D oraz rozszerzona rzeczywistość, podmioty zasadniczo korzystały z technologii mediów społecznościowych i cyberbezpieczeństwa. Natomiast potencjał rozszerzonej rzeczywistości pozostawał wciąż nierozpoznany. Podstawową barierą we wdrażaniu tychże technologii były, zdaniem menedżerów badanych firm, wysokie nakłady inwestycyjne oraz bariery prawne. Badane przedsiębiorstwa charakteryzował różny poziom świadomości odnośnie do istnienia barier i różny poziom wdrożenia wskazanych 11 rozwiązań przemysłu 4.0. Możliwe stało się wydzielenie 9 grup firm. Co ciekawe, największy odsetek wśród badanych podmiotów stanowiły firmy zaliczone do segmentu charakteryzującego się wysokim poziomem wdrożenia rozwiązań przemysłu 4.0 i jednocześnie wysokimi barierami w procesie adopcji tych rozwiązań. Segment ten zyskał miano gotowych na wszystko. Z przeprowadzonych badań wynika, że świadomość barier była większa wśród firm, które w większym stopniu wprowadzały rozwiązania przemysłu 4.0. Podmioty, które deklarowały napotykanie wysokich barier we wdrażaniu rozwiązań czwartej rewolucji przemysłowej, były jednocześnie podmiotami o lepszych wynikach w zakresie innowacji produktowych, procesowych, marketingowych i organizacyjnych. Przedsiębiorstwa podejmujące ekspansję zagraniczną w formie spółek joint venture czy samodzielnie tworzonych filii na rynkach zagranicznych charakteryzowały się także wyższym poziomem adopcji technologii przemysłu 4.0 niż podmioty aktywne tylko na rynku polskim lub podejmujące co najwyżej eksport. Po zbadaniu przyjęcia wspomnianych technologii przez polskie przedsiębiorstwa stwierdzono, że to nie sam poziom ich przyjęcia ma znaczenie dla dojrzałości cyfrowej, ale szersza świadomość postępów w cyfrowej transformacji wśród partnerów w łańcuchu wartości, co jest kluczowe z perspektywy rozwijania współpracy. Ambitne podejście do innowacji i umiędzynarodowienia w myśl przeprowadzonych badań idzie w parze z odważnym wdrażaniem technologii przemysłu 4.0 w środowisku, gdzie także bariery są bardzo wysokie. Prawidłowość ta zdaje się potwierdzać, że trudności mogą być świetną motywacją do dalszej modernizacji.